Tłuste rzeczy i jak słodkie rzeczy wpływają na to, jak potem, jaki jest nasz potem sen.
Mhm. Wiesz co, to tak, od początku. Dlaczego, czy możemy jeść po osiemnastej? Możemy. Powiedzcie człowiekowi, który idzie na drugą zmianę albo na trzecią zmianę, że nie może jeść po osiemnastej. Sorry, ale on się obudził o godzinie dwudziestej i idzie na trzecią zmianę. Nie może jeść, to znaczy co, że układ wtedy pokarmowy nie, nie funkcjonuje? Funkcjonuje. Tak się tylko przyjęło, prawda? Tak samo w tej samej strefie czasowej możemy zabrać kogoś innego z drugiej strefy czasowej, czy on je po osiemnastej. Yy, więc jak najbardziej jemy wtedy, kiedy jesteśmy aktywni. To jest mierzone naszą aktywnością dobową. Jeżeli wstajesz o ósmej, kładziesz się o dwudziestej, czyli masz dwanaście godzin aktywności dobowej, jesz regularnie mniej więcej co dwie i pół, trzy i pół godziny, czyli te dwanaście godzin, no to pokrywają cztery posiłki, prawda?
Mhm.
Ale jeżeli ty wstajesz o godzinie ósmej, ale kładziesz się o drugiej spać, albo trzeciej, no to jak przestaniesz jeszcze o osiemnastej, no to jesteś aktywny. Cały czas jesteś aktywny. Organizm potrzebuje energii dla mózgu, dla narządów pracujących, prawda? Więc zegarek... E, e, umysł nie ma zegarka. Umysł tylko łapie światło, noc, światło, noc, światło, noc, prawda? E, więc po osiemnastej jak najbardziej jemy. Jemy, kładąc się spać. Po to, żeby się w nocy nie wybudzać, ale określone rzeczy musimy jeść, takie, które nas w nocy nie wybudzą. Jeżeli najemy się słodkiego przed snem, no to niestety ta glukoza bardzo szybko nam się podniesie we krwi, ale też bardzo szybko insulina ściągnie na dół i wybudzimy się, nie wiedząc czemu, ale po prostu się wybudziliśmy. A pewnie do toalety. Poszedłem do toalety, kładę się spać, ale coś nie bardzo. Gdzieś coś po żołądku, no to pójdę zjem. Zrobię sobie te grzanki z serem, prawda?
Mhm.
I to uspokaja. Znaczy, może być ciężej na żołądku, należy wtedy zastosować sobie probiotyki, kefir naturalny, coś, co zrobi taką osłonę. Natomiast bardzo dobrym sposobem będzie podanie białka długotrawiącego się. Hmm, najlepszym, znaczy, najlepszym jest micelarna kazeina. Jest bardzo droga, ale jest najlepsza, bo się najdłużej trafi. Można sobie zrobić taki miksik, czyli wziąć trochę twarogu chudego, trochę koncentratu białek serwatki, żeby podwyższyć jakość tego białka i dodać do tego zdrowego tłuszczu. Albo przymknijmy oko na jeden dzień, na jeden posiłek w ciągu dnia i dodajmy sobie słodkie śmietanki, trzydziestki, trzydziestki, trzydziestki szóstki. Wtedy będziemy mieli białko i wtedy będziemy mieli wolne kwasy tłuszczowe, jak to się zacznie trawić, trawić w krwiobiegu. Nie potrzebujemy dużo glukozy, bo wtedy ceną za stałocieplność, jaką płacą wszystkie ssaki, to jest sen. My musimy spać, więc organizm się regeneruje wtedy. Jeżeli on ma wolne kwasy tłuszczowe, a wasza przemiana materii spada bardzo, bardzo nisko, bo on musi się zregenerować, więc wszystkie prace są zamknięte, teraz się odbudowujemy, Yy, no to on się odbudowuje nie na glukozie, tylko odbudowuje się właśnie na kwasach tłuszczowych, bo glukoza jest potrzebna do raptownych zrywów, bo łatwo glukozą się gospodaruje.
Mhm.
Natomiast jeśli jej nie ma, organizm ją wtedy wciska wszędzie, gdzie się da. W glikogen mięśniowy, wątrobowy, w tkankę tłuszczową. To jest dla niego bardzo cenne, a jedna cząsteczka tłuszczu to jest prawie dwie i pół cząsteczki glukozy. Więc jemu się bardziej opłaca spokojnie rozłożyć tłuszcz i nie wybudzać się w nocy, bo on ma wszystkiego.
Mhm.
Ma potąd aminokwasów, ma białko, które się długo trawi, a ty jeszcze zwalniasz jego trawienie poprzez zwolnienie perystaltyki, dodając tłuszczu, bo tłuszcz wolniej przechodzi przez przewód pokarmowy i przez osiem godzin, powiedzmy, snu w, <laughs> w idealnym świecie, chciałem dodać, yy, tak, yy, nie potrzebujesz się wybudzać, organizm nie potrzebuje niczego uzupełnić, może potrzebować coś wyrzucić z siebie, w sensie,
No, ważne.
Mhm.
żebyście poszli do toalety, prawda, bo ma przemianę materii, on się regeneruje, powstaje dużo azotu, to się zbiera, nerki wydalają, mamy parcie, prawda, potrzebę mikcji, jak to się mówi, czyli oddania moczu.
Mhm.
Yy, I to jest najlepszy sposób, czyli podać długo trawiące się białko albo przedłużyć trawienie się białka włas tłuszczem, bo możesz sobie zrobić serek, do tego jakiś konserw serwatki, dodać oliwę z oliwy, czy ole, ole, oleju rzepakowego, bo to jest dokładnie to samo, nawet jeszcze lepsze składowo, jeśli chodzi o kwasy tłuszczowe, i masz rozwiązanie problemu.
Czyli białko, właśnie chciałem. Mhm. Mhm.